Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witamy się z wami z okolicy La Spezii we Włoszech. Za mną jest morze, tylko akurat teraz nie widać. Tutaj dzisiaj spaliśmy w tym hotelu. Może teraz na tych przebitkach zobaczycie od Damaris z Instagrama. I teraz Ford Mustang już pojechał jakieś pół godziny temu na stację ładowania Ionity. My dopiero się zapakowaliśmy i też jedziemy do nich. I dzisiaj czeka nas trasa do Rzymu, więc w dzisiejszym odcinku będziemy jechać cały, cały dzień praktycznie do Rzymu. I za chwilę planuję zmienić się z chłopakami, bo wczoraj się nie udało i po raz pierwszy pojechać Mustangiem Mach-E w tak dłuższą podróż. Nastawiamy sobie nawigację, Rzym i zobaczmy, co nam tutaj Tesla wyliczy. Mamy łącznie trzysta dziewięćdziesiąt osiem kilometrów, no i dwa ładowania, jedno Firenze dwadzieścia minut i w Arezzo pięćdziesiąt minut. Na, na tych dwóch stacjach Firenze i Arezzo byliśmy trzy miesiące temu, więc bardzo dobrze je pamiętam. A tutaj jeszcze planujemy sobie porobić jakieś przebitki jadąc, do, jadąc wzdłuż wybrzeża. Ale teraz jedziemy na Ionity. Jesteśmy już na, chciałem powiedzieć Superchargerze, na Ionity. Dla mnie to jest bardzo ciekawe doświadczenie korzystać ze stacji Ionity, ponieważ głównie zawsze korzystam ze stacji Tesli, ale powiem wam, że jak mamy kartę i możemy szybko autoryzować stację ładowania, cały proces ładowania, to jest to bardzo proste, intuicyjne. Nie różni się niczym od Tesli, poza tym, że trzeba zeskanować kartę albo z aplikacji odpalić ładowanie. Więc jeżeli takich stacji też będzie więcej, to też będzie wygoda w podróżowaniu. Tutaj natomiast na tej stacji jest też dosyć trochę dziwna sytuacja, ponieważ trzy, cztery stanowiska są takie, nie wiem jaka to jest firma, no ale widzicie, taki kształt, a jedno stanowisko je, ma taki kształt, to jest Tritium ładowarka i są dziwnie poustawione, nie tak, że każda obok siebie, tylko tu mamy dwie, tam jedną, tam jedną starą i tutaj jeszcze zobaczcie, że to jest miejsce dla inwalidów. Ja zaparkowałem teraz dla, na miejscu dla inwalidów. Tutaj jest mnóstwo miejsc, ale akurat to przy stacji ładowania musiało być miejscem dla inwalidów, a tutaj jeszcze jedno jest takie przejazdowe i to jest też spoko, bo tutaj większy pojazd nawet się zmieści bez problemu. Widzicie, tutaj nawet myślę, że ciężarówka mogłaby podjechać i może nie ta najdłuższa, bo tutaj by się nie złamała, ale to jest całkiem spore, żeby tutaj większe pojazdy podjechały. Tesla w tym momencie ciągnie sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny przy pięćdziesięciu dwóch procentach, a Mustang o wiele lepiej, bo trzyma sto kilowatów przy trzydziestu ośmiu procentach cały czas. Jeszcze zanim ruszymy, to opowiem wam trochę o tym samochodzie. Jest to Ford Mustang Mach-E z dużą baterią o pojemności brutto dziewięćdziesiąt osiem i siedem dziesiątych kilowatogodziny, ale pojemność użyteczna jest y, dostępna dla, dla kierowcy, to jest siedemdziesiąt osiem kilowatogodzin. Y, Jest to wersja z napędem na tył, więc teoretycznie to jest wersja Mustanga, która osiąga najlepszy zasięg. A jaki zasięg? Jakie zużycie, to zobaczmy. Wchodzi się do niego klikając taki przycisk, tu mamy takie klameczki, tak samo z tyłu.
I co ciekawe, jak się go otwiera, to tutaj wysuwają się takie w tym miejscu. Zobaczcie. Takie coś, co się chowa. O, w tym miejscu. Dobra, wsiadamy do środka. Klikamy start. E, pachnie tutaj tak skórą. Znaczy pachnie, pachnie tutaj e, takim Mustangiem. <laughs> Teraz wszystko, co musimy zrobić, oprócz wciśnięcia przycisku start, no to tutaj tą wajchą wrzucić sobie drive i ruszamy. Tutaj jest y, taki dźwięk w momencie, gdy ruszamy, ale zrywny jest ten Mustang. Gdy ruszamy samochodem, to e, słychać taki dźwięk, może uda mi się go wam pokazać. On jest bardzo taki delikatny, ale jest jakiś dźwięk, więc dla tych fanów tego klasycznego Mustanga spalinowego, o, fajnie mruczy. Na pewno to się spodoba. Powiem szczerze, że to jest fajny bajer i podoba mi się to, bo fajnie jest słyszeć dźwięk i to i jeszcze z tą świadomością, że samochód nie, nie emituje żadnych spalin z tyłu, tylko że jest po prostu sam dźwięk. Teraz zrobimy sobie taki szybki start. Akurat nic za nami nie jedzie. Mamy zero. Kurde, jakbym jechał prawdziwym Mustangiem. Słyszycie? No fajny bajer, naprawdę. Jara mi się trochę. Na co dzień może by to nie było takie wygodne, ale takie przyspieszenie. Kurde, fajne. Fajne, naprawdę. Jesteśmy już po czterdziestu dwóch kilometrach i zużycie wynosi siedemnaście kilowatogodzin, gdzie połowa tej trasy to była autostrada przy prędkości sto trzydzieści kilometrów na godzinę, a reszta no to miasto. Wjechaliśmy teraz do Pizy, bo jedziemy sobie e, zrobić e, jakieś zdjęcia przy krzywej wieży. I tutaj też fajnie e, pokazane jest na tym wykresie, e, na co została zużyta energia. trzy procent zużyła klimatyzacja, dziewięćdziesiąt jeden trasa, akcesoria i temperatura zewnętrzna, czyli przez to, że jest zimno czy co? No osiemnaście stopni mamy na zewnątrz. Samochód cały czas pokazuje trzysta dwadzieścia jeden kilometrów zasięgu przy siedemdziesięciu pięciu procentach naładowania. Dużym minusem tego samochodu jest to, że on przy osiemdziesięciu procentach bardzo mocno zwalnia przy ładowaniu. Jest tak, że pokażę wam to później, że ładujemy z mocą na przykład sto pięćdziesiąt kilowatów i sobie ładnie ciśnie, bo sto pięćdziesiąt kilowatów to jest maksymalna moc ładowania tego pojazdu. I nagle przy kilkudziesięciu kilowatach potrafi na moc spaść do trzynastu do czternastu kilowatów. pięć dni do listopada, a ja w krótkich spodenkach jestem pod krzywą wieżą. Nie spodziewałem się, że jeszcze w tym roku będzie tak ciepło na naszej trasie.
Każdy próbuje złapać tę wieżę. Przecież ona stoi. Właśnie chciałem nagrać mój entuzjazm związany z jazdą tym samochodem, który został od razu przygaszony przez niedziałającą stację ładowania. Włączyłem przycisk awaryjny, bo próbuję w ten sposób zrestartować stację ładowania. Yy, przyjechaliśmy tutaj sto pięćdziesiąt kilometrów dalej. Niestety stacja ładowania nie działa. A C tylko działa, A D C nie działa. Po prostu szału idzie dostać z tym. Już kolejna stacja ładowania Enela, która nie działa. A widzicie, wyświetla się taki błąd i nic nie możemy zrobić. Próbowałem podłączać kartą. Nic nie działa. O, coś się pojawiło, spróbujmy. Kurde, a już była nadzieja. Kolejną stację ładowania mamy trzydzieści sześć kilometrów dalej, więc po prostu jedziemy tam. Nawet już chyba nie będę e, dzwonił do, na infolinię, bo wiem, czym to się skończy. piętnastominutową rozmową z Włochami, więc spróbujemy dalej. Takie realia. Jesteśmy trzydzieści kilometrów dalej, tu jest kolejna stacja ładowania. Oby działała. Na razie na wyświetlaczu już widzę, że nic się nie wyświetla, żaden niepokojący komunikat. Ale żeby tylko odpaliła, nie?
Mam wielką nadzieję.
Damaris y, śpieszy się na jogę i musimy być o dziewiętnastej w Rzymie. Damaris prowadzi jogę i dlatego pojawiło się małe ciśnienie. Dobra. Że weźmy kartę. I co teraz? Autoryzacja. Coś tam się chyba zadziało w stacji ładowania. Jest. Dało się.
Moja joga jest uratowana. <laughs> Serce z kamienia. Kamień serca. Serce z kamienia.
No i, no i najgorsze, co teraz jest, to jest to, że Ford Mustang nie pokazuje mocy ładowania, pokazuje tylko, za ile będzie samochód naładowany. No i samochód nam pokazuje teraz tylko szybkie ładowanie, jakbym nie wiedział, że podjechałem na szybką stację ładowania. I pokazuje, o której godzinie się zakończy ładowanie do osiemdziesięciu procent, czyli o osiemnastej zero siedem, czyli za... za co? To długo. Za półtorej godziny. Yy, we wtorek, to też ważna informacja, będzie auto naładowane do osiemdziesięciu procent. I teraz skąd mam wiedzieć, jaka to jest moc? Tak samo ta stacja nie pokazuje mocy ładowania, tylko pokazuje dostarczoną energię. Teraz widzę, że za chwilę będzie kilowatogodzina, jest kilowatogodzina dostarczonej energii. Teraz muszę sobie sam wydedukować, co to oznacza. Po chwili ładowania mamy już trzydzieści dwie kilowatogodziny doładowane.
My ciśniemy dalej, pięćdziesiąt cztery procent, dwieście trzydzieści kilometrów zasięgu. Jest godzina siedemnasta dwadzieścia trzy. Czyli byliśmy tu ile? Z czterdzieści minut, nie?
Już tyle?
No. Dojechał do nas już Mustang i teraz się zamieniamy, ponieważ mamy tu wszystkie nasze rzeczy, a Damaris prowadząc jogę musi mieć swoje rzeczy. I w takim bajecznym miejscu, akurat tutaj jeszcze zdążyliśmy kawy się napić, zamieniamy się. Powiem wam za chwilę moje wrażenia z Mustangu, po, po jeździe Mustangiem, ale są naprawdę kosmiczne. Wróćmy do Mustanga. Naprawdę ta jazda była dla mnie bardzo wyjątkowa. Przede wszystkim, że poczułem chemię z tym samochodem, można powiedzieć. Poczułem emocje w tym samochodzie i uważam, że on jest bardzo agresywny, w sensie no te, ten samochód po prostu ma jaja. Nie jest byle jaki. I nawet zaczęło mi się podobać to, że on wydaje dźwięk. Jechałem w tym trybie najmocniejszym, bo w zależności od trybu, który sobie wybierzemy, yy, mamy różne poziomy głośności dźwięku i w tym najmocniejszym aż po prostu chciało się wciskać gaz, dlatego też się rozdzieliliśmy, bo chłopacy Teslą jechali sobie spokojnie, wol-, wolniej, e, z ograniczeniami, a ja po prostu nie mogłem się powstrzymać. E, Przede wszystkim przyspieszanie jest tam bardzo przyjemne, auto się bardzo dobrze prowadzi, ma miękkie zawieszenie co prawda, no ale to jest duże auto. I mam wrażenie nawet, że to, że dźwięk był wydawany z głośników, rekompensuje niską moc, bo samochód ma dwieście dziewięćdziesiąt cztery konie zaledwie, napęd na tył, ale i tak no, przyspieszało i jechało się naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Myślę nawet, że samochód rekompensuje brak mocy, ponieważ ma tylko dwieście dziewięćdziesiąt cztery konie, tym dźwiękiem i tymi emocjami, które wzbudza. I nie brakowało mi kompletnie mocy. trzysta koni jak na elektryka to nie jest dużo. Pamiętajmy oczywiście, że to jest ta wersja z najmniejszym, e, najmniejszą mocą i z największą baterią i z największym zasięgiem zarazem. A co do zasięgu, na całej naszej trasie zrobiliśmy dzisiaj prawie dwieście kilometrów, mieliśmy osiemnaście kilowatogodzin. E, I to było trochę jazdy miejskiej, trochę autostradą, trochę spokojniej, trochę szybciej. I to pozwala nam na przejechanie jakichś ponad czterysta pięćdziesiąt, nawet czterysta osiemdziesiąt kilometrów przy, przy takim zużyciu. Więc tu mnie bardzo samochód zaskoczył pod względem zużycia energii, bo było bardzo niskie. Jedyny minus największy, który widzę, to jest maksymalna moc ładowania sto pięćdziesiąt kilowatów, tak jak wcześniej mówiłem, ten spadek mocy ładowania przy osiemdziesięciu procentach, ale No, nawet na tej drodze nie mieliśmy stacji ładowania Ionity, więc i tak ładowaliśmy się z maksymalną mocą. Teraz nawet, nawet nie wiadomo jaką, bo to jest kolejna wada Mustanga, że nie pokazuje mocy ładowania i stacja ładowania też nie pokazywała, więc nie wiem, za jaką mocą się ładowaliśmy, ale stacja ma pięćdziesiąt kilowatów, więc podejrzewam, że było to czterdzieści parę pewnie kilowatów. Do samochodu jeszcze wrócimy, bo dzisiaj miałem taki pierwszy dłuższy kontakt, nie, nie krótką przejażdżkę, tylko taką dłuższą jazdę. Parę rzeczy mi się tam podoba, parę nie, ale za kilka dni zrobię recenzję, taką typową recenzję o tym samochodzie, bo no powiem wam, no jest co o nim mówić, naprawdę, jest co o nim mówić. Jestem na Superchargerze, ładowałem trzydzieści cztery kilowatogodziny. Nie wiem czemu, ale przyjechałem tutaj i straciłem w sumie z pięć do dziesięć minut, bo podłączyłem samochód do ładowania, ale ładowanie się nie rozpoczęło i tego nie zauważyłem. Zacząłem sobie pracować i się okazało, że się samochód nie ładował. Tutaj mamy, e, jestem generalnie pod Rzymem. E, jadę teraz na lotnisko odebrać e, kilku gości, którzy będą na jutrzejszych wydarzeniach, o których dowiecie się jutro. E, I tutaj właśnie doładowuję samochód i się z wami tutaj żegnam. To jest stacja ładowania Supercharger dwieście pięćdziesiąt kilowatów. Mam znowu wiele przemyśleń odnośnie dzisiejszej trasy, ale to już poruszę jutro na spokojnie, e, bo jest o czym opowiadać, naprawdę. Także dzięki za oglądanie tego odcinka, dziękuję wszystkim patronom. Do zobaczenia już jutro.